Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku Małej Firmy Bez Mitów. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o tym, jak realizować cele, nie tylko w Twoim biznesie, ale w Twoim życiu, dlatego że to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, jest dosyć uniwersalne i chcę z Tobą porozmawiać o metodzie małych kroków. I to jest tak, że kiedy chcemy cokolwiek zrealizować, tak jak mówię, w dowolnej dziedzinie, mamy jakiś cel przed sobą, bardzo często jest tak, że ambitny cel, wiesz, osiągnięcie sukcesu, zarobienie miliona dolarów, nie wiem, wejście na nowy rynek, czy chociażby zaczynasz ze swoją firmą i rozwinięcie tej firmy do takiego poziomu, żeby wiesz, zaczęła przynosić godziwy dochód i żeby ci się wygodnie, wiesz, na wygodnym finansowo poziomie żyło z tego biznesu, albo kolejny etap, kiedy ten twój biznes w miarę już dobrze działa, ale ty chcesz, żeby zaczął działać, wiesz, żeby zaczął być takim samograjem. To jest kolejny ambitny cel, który chcesz osiągnąć. I teraz jaka jest najlepsza metoda? Bardzo często tak się dzieje, że kiedy patrzymy na tego rodzaju cel, patrzymy na jakiś cel, który wydaje nam się dosyć ambitny, to taki cel nas trochę onieśmiela. Taki cel trochę powoduje, nie, jejku, jak ja tam dojdę, jak mi się to w ogóle uda, to chyba nie jest możliwe i tak dalej. To jest pierwsza rzecz, która powoduje, że właśnie, że zatrzymujemy się w miejscu. Druga rzecz, która powoduje, i to też jest taka dosyć naturalna ludzka tendencja, polega na tym, że bardzo często, kiedy my, wiesz, w takim codziennym naszym życiu, w codziennym naszym działaniu, bardzo często naszą uwagę przede wszystkim przyciągają rzeczy, które my mamy do zrobienia natychmiast. Dzisiaj muszę wysłać dokumenty do księgowej, dzisiaj muszę odpowiedzieć klientowi, dzisiaj muszę odpowiedzieć na maila, właśnie dzwoni telefon, potrzebuję go odebrać, o coś mnie zapytał pracownik, muszę mu odpowiedzieć, bo przecież on stoi z pracą. I efekt jest taki, że mamy mnóstwo takich zadań, które są na już, na już, na już. To są zadania bieżące, ale bardzo często wtedy nie masz czasu na rzeczy, które są, wiesz, w tej znanej macierzy Eisenhowera określane jako ważne. Ważne, czyli takie, które przybliżyłyby cię do tego twojego celu. Ważne, czyli takie, które niekoniecznie są pilne, to jest rozdzielne, mogą być, nie muszą być pilne, ale mówię o rzeczach, które są ważne i niekoniecznie są pilne, ale wiesz, że są ważne, bo na przykład kiedy chcę wejść z moim biznesem na nowy rynek, to to, że usiądę i poświęcę pół godziny na rozpoznanie możliwości, albo na znalezienie doradców, albo na poszukanie partnerów, albo na, nie wiem, rozpisanie sobie jakichś takich moich wstępnych planów finansowych tego nowego biznesu czy nowego rynku, To jest ważne. Chociaż to nie jest pilne, bo mogę to zrobić jutro, mogę to zrobić za tydzień. I teraz, co się dzieje w tej naszej takiej, wiesz, zabieganej rzeczywistości przedsiębiorcy? Zwykle jest tak, że zajmuje się tymi rzeczami, które są pilne, tymi rzeczami, które są pilne. I nie starcza czasu na te pozostałe rzeczy. I drugi, jeszcze trzeci element tej całej układanki, która nas zatrzymuje w miejscu, polega na tym, że kiedy mamy jakiś ambitny cel, kiedy chcemy wdrożyć coś innowacyjnego, coś nowego, jakieś kompletnie nowe rozwiązanie, coś, czego jeszcze nie było. Kiedy mówię o ambitnych celach, to najczęściej są takie rzeczy, że ja jeszcze nie byłam w tym miejscu. Ja dopiero potrzebuję się nauczyć być w tym miejscu, ja potrzebuję się nauczyć działać po nowemu. Ja potrzebuję, jest jakiś problem i to nie jest tak, że pstryk, ja go rozwiązuję, bo gdyby tak było, to on byłby już dawno rozwiązany. Ja mam jakiś na przykład problem do rozwiązania, który wymaga ode mnie naprawdę posiedzieć, pomyśleć, wymyślić coś twórczego, coś kreatywnego. I te wszystkie sytuacje, kiedy coś jest dla mnie kompletnie nowe, kiedy ja dopiero rozpoznaję teren, kiedy sama się uczę, kiedy potrzebuję wymyślić coś, co nie istniało, czyli potrzebuję uruchomić moją kreatywność, to wszystko to są rzeczy, sytuacje, które wymagają czasu, wymagają więcej czasu. To nie jest tak proste jak odpowiedź na maila. To nie jest tak proste jak chwycenie za, nie wiem, słuchawkę telefonu i odpowiedź na telefon. I to jest kolejna rzecz, że zawsze sobie opowiadamy coś takiego, najczęściej sobie opowiadamy coś takiego, że dobrze, dobrze, zajmę się tym, tylko najpierw wyczyszczę biurko, tylko najpierw załatwię te wszystkie pilne rzeczy i później zajmę się tym czymś, bo to coś ważne, co by mnie mogło doprowadzić do mojego celu, to coś ważne jest trudne, nie wiem, jak się za to zabrać, na pewno mi zajmie dużo czasu, nie zrobię tego w 5 minut. I odkładam. I to są takie trzy główne przeszkody, że my nawet kiedy mamy jakieś marzenia, mamy jakieś cele, które wydają nam się ambitne, takie do zrealizowania, ale nie znamy jeszcze całego planu, jak tam dojść. To jest czwarta przeszkoda, że nasz umysł włącza nam takie wątpliwości, że no ale nie znam, nie wiem, jak to możliwe, żebym ja się znalazła w tamtym miejscu. Nie mam całej mapy rozpisanej, wiesz, milimetr po milimetrze. Nie mam planu ułożonego minuta po minucie, więc na pewno mi się nie uda tego osiągnąć. To są zwykłe obawy naszego umysłu, zwykłe wątpliwości, które zwykle nam umysł podsuwa w takich sytuacjach i się zatrzymujemy.
Więc przyczyna 1, 2, 3 plus jeszcze wątpliwości naszego umysłu. A dobrze, to chyba nie dla mnie. I stoimy w miejscu, nie realizujemy tych celów, albo co jeszcze gorsza, jesteśmy w takim trybie tak, tak, kiedyś na pewno zarobię $1 000 000, tylko tak naprawdę nic nie robię, żeby zacząć się do tego zbliżać. I trochę wtedy to jest takie poczucie, kiedy ja w kółko o tym opowiadam, że tak, tak, kiedyś to zrobię, ale jakoś mam świadomość, że nie robię nic i to nie robię nic w tym kierunku od tygodni, miesięcy, tylko o tym opowiadam albo sobie, albo innym, że chcę to osiągnąć, to zaczynam wpadać też w takie lekkie poczucie winy, troszeczkę, wiesz, w taki wstyd, że tylko gadam i nic jeszcze nie zrobiłam i tak naprawdę to jest tylko gadanie, ale no nic nie robię w tym kierunku. I to są wszystkie te sytuacje, kiedy tkwimy w miejscu, nie zbliżamy się do własnego celu ani na milimetr i właśnie wtedy kiedy nie wiemy, jak osiągnąć ten cel, wtedy, kiedy mamy przed sobą wielkie wyzwanie, wtedy przydają nam się małe kroki i wtedy przydaje nam się metoda małych kroków. I teraz co ja mam na myśli, kiedy mówię o metodzie małych kroków? Ja mam na myśli to, że jakby żeby tak naprawdę metoda małych kroków zadziałała, żeby osiągnąć wielkie wyzwanie, czy jakby poradzić sobie z wielkim wyzwaniem, czy żeby osiągnąć ambitny cel metodą małych kroków, potrzebujesz w zasadzie 3 elementy, a właściwie dodałabym do tego czwarty element. Po pierwsze, wyznaczasz kierunek, wyznaczasz ten cel, określasz sobie, co chcesz osiągnąć. I to jest tak niezmiernie ważne, że ja niby, mimo że niby to wiem, nieustannie sobie wciąż o tym przypominam. Wyznaczyć cel, powtarzać sobie, jaki jest ten mój cel. I nie, że kiedyś tam 3 lata temu przecież powiedziałem, o co mi chodzi, ale widocznie za rzadko to sobie powtarzasz i sam już nie pamiętasz, sama nie pamiętasz i to nie jest aktywne w twojej głowie, więc to się nie dzieje. Więc żeby metoda małych kroków, tak jak ja ją rozumiem i tak jak ja ją stosuję, zadziałała, potrzebujesz ten cel, on musi być u ciebie żywy. W tym sensie to nie o to chodzi, że będę codziennie i co minutę sobie go powtarzała, ale na tyle często powtarzała, że naprawdę, naprawdę w nocy o północy obudzona wiem, jaki jest mój cel i wiem, gdzie jestem, to znaczy ile jeszcze mi do niego brakuje. Muszę znać kierunek, muszę znać cel, on musi być we mnie żywy. I to jest pierwszy punkt. Drugi punkt.
Czy wiem, jaki jest mój najbliższy krok? Czy wiedząc, jaki jest mój cel, nie znam całego planu, wiemy, umysł mi podpowiada, 1000 przeciwności losu, nie masz planu, nie wiesz jak, to się nie zdarzy, ale jeżeli zrobię to, to co zrobię później, a co zrobię później, a co będzie za pół roku, a co jak on odpowie tak, a co jak on się zachowa inaczej, tralalala, tralalala. To są doskonałe wymówki, żeby nie ruszać z miejsca. Moje pytanie brzmi, druga rzecz, która jest Ci potrzebna, żeby osiągnąć cele w metodzie małych kroków, moje pytanie brzmi, czy wiesz, jaki powinien być Twój najbliższy krok? Mały, malusieńki. Czasem ten mały krok polega na tym, że usiądę i zacznę myśleć o moim celu. Czasem ten krok polega na tym, że wykonam jeden telefon do kogoś. Pamiętam taką rozmowę z jedną z moich klientek, kiedy miała do wykonania trudny telefon i mówi, no tak, ale żeby wykonać taki telefon, ja najpierw godzinę się zastanawiam, co chcę powiedzieć. Ja mówię, okej, to jest twój mały krok, może potrzebujesz tej godziny, żeby ten jeden telefon wykonać, ale ten jeden telefon uruchomi lawinę kolejnych działań, które doprowadzą cię do tego, co chcesz. I naprawdę potrzebujesz na ten jeden mały krok poświęcić godzinę. I nie zastanawiaj się, co zrobisz, jak ten tam twój rozmówca odpowie ci to albo odpowie ci to. To nie ma znaczenia. Ty potrzebujesz godzinę, żeby przygotować się do tego telefonu. I to jest twój mały krok na ten moment. Taki przykład z życia. Więc punkt pierwszy, wiesz, jaki jest cel i naprawdę o tym pamiętasz, masz to precyzyjnie, wiesz, określony twój cel. Punkt drugi, wiesz, jaki jest najbliższy krok. Punkt trzeci, po prostu zaczynasz to robić. Po prostu zaczynasz to robić i w zasadzie to jest wszystko. W zasadzie to jest metoda małych kroków. I teraz dlaczego to jest takie ważne? Bo tak jak mówiłam na początku, kiedy wiesz, wszyscy wiemy, jak wygląda codzienność. Ja też tak mam, że kiedy rano się budzę i otworzę moją skrzynkę mailową, to tam jest ileś różnych maili, ileś różnych wiadomości. Najlepiej byłoby się wszystkimi zająć od razu. Ileś rzeczy mam wpisane w kalendarz, które są do zrobienia, bo są terminowe, bo trzeba, bo coś. Ale jeżeli będę patrzyła tylko na te rzeczy, to nigdy nie ruszę do przodu z osiąganiem faktycznie moich celów, z realizowaniem moich marzeń. Ale kiedy będę miała wyznaczony mój jeden najbliższy krok, ważny dla mnie, związany z moim celem, związany z moim marzeniem, w kierunku, który sama sobie wyznaczyłam, to w zasadzie jedyne, co muszę zrobić, to upewnić się i po prostu być taka zdeterminowana, że tego dnia tą jedną rzecz wykonam. Choćby cała reszta, wiesz, pilnych rzeczy mi się waliła na głowę, nie obchodzi mnie to. Tą jedną rzecz wykonam, a później zajmę się pilnymi rzeczami. Kolejność to jest druga kwestia. Ja zwykle staram się robić takie ważne dla mnie rzeczy w pierwszej kolejności, Możesz to trochę przeplatać, nie o to chodzi. Ważne jest, żeby było tak, że to, co ja uważam za ten mój mały krok do tego potężnego celu, który mnie tak onieśmiela, żebym skoncentrowała się na tym jednym kroku. I dlaczego to jest tak ważne, żeby ten krok był naprawdę mały? To jest mega ważne, żeby ten krok był naprawdę mały i żeby po prostu od razu przystąpić do działania, chociaż to jest powiązane. Przede wszystkim dlatego, że po pierwsze onieśmiela nas cel. Po drugie, czyli bardzo często tak jest, że ten cel jest, wydaje się, tak dalekosiężny i ja też mam takie cele i tak nierealny i też mam takie marzenia, cele i pomysły, które wydają się tak nierealne, że w ogóle nie wiadomo, z której strony się za nie zabrać. I co się wtedy dzieje? Wtedy mój umysł mi podpowiada, ale nie masz tego, ale nie masz tego, przecież to jest nierealne i to wszystko zaczyna mnie przytłaczać. Albo druga ewentualność, że zaczyna mnie to przytłaczać i w ogóle zaczynam wątpić, czy ja chcę to zaczynać, bo przecież to jest bez sensu i nie robię nic. Albo druga ewentualność jest taka, że zaczyna mi się nawet w głowie układać plan, co ja powinnam po kolei zrobić, ale zaczynam myśleć jednocześnie o kolejnych etapach tego planu. I jeżeli to jest projekt, który ma mnóstwo, wiesz, takich podpunktów po drodze, o tak może to nazwę, że to jest jakiś projekt, że gdzieś tam na końcu mi się majaczy ten mój cel, ale wiem, że po drodze muszę zrobić to i to, i to, i to, i to, i to i zaczynam nagle myśleć o wszystkim naraz, to po prostu mam wrażenie, że za chwilę mi głowa eksploduje. I to też jest taka sytuacja, kiedy w zasadzie jestem przeciążona, już jestem zmęczona myśleniem o tym wszystkim naraz, jestem przerażona, jak ja sobie z tym poradzę. Nieraz to przeżywałam, dlatego dokładnie wiem, o czym mówię. Jestem przerażona, jak sobie z tym poradzę. Przeraża mnie ogrom tego, przeraża mnie, że nie wiem, jak się zabrać, przeraża mnie, że ojejku, jejku, jejku, ale co najpierw, ale co później, taki chaos i w ogóle. I tracę czas i tracę energię na myślenie tylko o tym. I myślenie o nie wiem ilu krokach po drodze, które być może nawet się nie zdarzą, być może do nich nie dojdę, a jeżeli nie zrobię tego pierwszego małego kroku, to na pewno następne się nie zdarzą. Na pewno nie będę miała problemu, co zrobić po tym, po tym i po tamtym, jeżeli nie zrobię tego pierwszego małego kroku. Ale myślenie o tych kolejnych krokach zabrało mi już tyle energii, że pierwszego kroku nie zrobiłam. Ojejku, dzień się skończył, taki był ciężki, tyle o tym myślałam, jutro się tym zajmę. I to jest jeszcze jedna rzecz. I jest jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz przychodzi mi do głowy, że czasem po prostu ten jeden mały krok, my go tak odsuwamy, odsuwamy, odsuwamy w czasie, zajmujemy się myśleniem, układaniem całego planu, myśleniem, rysowaniem wariantów przyszłości. Dlaczego? Dlatego, że trochę się boimy, że trochę nie mamy odwagi, że trochę nie wiemy jak, że potrzebujemy na przykład przez godzinę się do tej rozmowy telefonicznej przygotować, jak ta moja klientka.
I dlatego w metodzie małych kroków, tak jak ja ją definiuję i tak jak ja ją stosuję, niezmiernie ważna jest ta umiejętność Twojej koncentracji na tej jednej małej czynności. I kiedy ja jestem nawet, wiesz, skrajnie przytłoczona różnymi rzeczami i projekt, który realizuję, jest ogromny, albo mam 15 projektów działających naraz, niezmiernie ważne w takiej sytuacji jest skupienie się na tym jednym najbliższym kroku. Zmobilizowanie się, żeby go zrobić. Zmobilizowanie się, żeby go zrobić najlepiej, jak potrafię. Taki znalezienie w sobie tego kawałka odwagi, czasem to jest znalezienie w sobie tego kawałka odwagi i po prostu działam. Okej, nie wiem, jak zrobię tamto, tamto, tamto i jeszcze 15. Nie wiem, jak dojdę do tego punktu końcowego. Nie wiem, jak tam będzie. Nie wiem, czy to jest realne, czy nie jest realne. Ja mam dzisiaj klapki na oczach, ja się koncentruję tylko na tym jednym kroku, który mam wykonać dzisiaj. I na tym, żeby on na pewno się dzisiaj wydarzył i nie obchodzi mnie, czy w międzyczasie się jaki pożar wybuchnie w mojej firmie, czy kot zachoruje, czy pęknie rura. Ja się koncentruję, żeby ten jeden krok wykonać, bo to jest dla mnie ważne i wiem, że to jest spójne z tym moim celem, moim marzeniem, z tym, co sobie wyznaczyłam, wiesz, tym moim wyzwaniem, które przede mną stoi, większym wyzwaniem. I kiedy skoncentruję się po prostu, to naprawdę czasem działa jak takie klapki na oczach, tak działa koncentracja, że choćby z takim uporem maniaka, że choćby nie wiem co, tą jedną małą rzecz dzisiaj zrobię, to potem następuje czwarty krok. Znaczy, tu mówię o krokach, ale jak gdyby czwarty punkt, żeby to zadziałało. Jutro znajduję kolejny mały krok. Jutro jestem już o ten jeden krok dalej. I jutro znajduję kolejny następny krok, kolejny krok, na którym się koncentruję. To mogę Ci opowiedzieć jeszcze na koniec tylko taką krótką historię, kiedy do mnie to tak wyraźnie dotarło, to było lata temu, naprawdę dawno temu, kiedy kupiłam nowe mieszkanie, byłam wtedy z tym kompletnie sama, z tym wyzwaniem i kupiłam mieszkanie, które było w stanie deweloperskim i ja myślę sobie, no tak, ale ja w tych murach nie zamieszkam, coś trzeba z tym mieszkaniem zrobić, jakoś je trzeba urządzić. Trzeba zdecydować, jaki kolor ścian, trzeba zdecydować, jakie podłogi, trzeba zdecydować, jakie drzwi, trzeba zdecydować, jakie meble, trzeba zdecydować to i to, i to, i to, i to, i to. I po prostu ogrom tych decyzji do podjęcia był dla mnie taki, wiesz, nie rusza z miejsca. I to był ten moment, kiedy ktoś mądry, kto stał obok mnie, powiedział: zaraz, stop. Co uważasz, że należy zrobić na początku? Mówię, no nie wiem. Ogólną wizję, co mi się podoba, jak chcę, żeby to mieszkanie wyglądało, miałam. Czyli miałam ten mój ogólny cel, ogólny kierunek, miałam wyznaczony, wiedziałam, jak chcę mniej więcej, żeby to wszystko w całości wyglądało, ale po prostu kompletnie mnie przytłaczało myślenie o wszystkim naraz.
I ta mądra osoba, która stała obok mnie, zapytała, dobrze, ale co byś zrobiła jako pierwsze? Mówię, no nie wiem, no chyba muszę wybrać kolor farb na ściany, no bo najpierw się maluje ścianę, a dopiero potem resztę. No okej, to wybierz kolor farb. No ale jakie drzwi? Nieważne jakie drzwi, zostaw to na później. Wybierz kolor farby. Okej. A podłoga jaka będzie? Nieważne, później wybierzesz podłogę. Później pojeździsz po salonach z podłogami i zdecydujesz, czy to ma być drewno egzotyczne, orientalne, czy nie wiem, czy parkiet, czy inne klepki. Najpierw wybierz kolor farby na ścianę. I wiesz, i to było tak. Koncentracja na tym jednym. Dobrze, co następne? No nie wiem, no chyba podłogi. Dobrze, to teraz zajmij się, zrób przegląd rynku, jakie są dostępne rozwiązania na podłogi, co chcesz, czego nie chcesz, zastanów się tylko nad tym. Wiesz, tak naprawdę, kiedy idziesz do jakiegoś ambitnego celu, to każda z tych decyzji, każde z tych zadań po drodze, ono samo w sobie jest dosyć skomplikowane. Ono samo w sobie nie jest proste, tak jak mówiłam na początku. I dlatego ta metoda koncentracji tylko na jednym, tym, co nas najbardziej zatrzymuje, jest to, że próbujemy myśleć o wszystkim. Wszystkim naraz i wtedy stoimy w miejscu. To jest doskonały przepis, żeby stać w miejscu. Myśleć o wszystkim naraz. Najlepiej kilka miesięcy do przodu sobie układać plany, które nigdy się nie zrealizują, ale jest czym czas zająć. To jest doskonała wymówka, żeby nie ruszyć z miejsca i żeby żadnego celu nie zrealizować i po prostu nic nie zmienić w Twoim życiu. Doskonała wymówka. Ale jeżeli chcesz to zmienić, proponuję Ci posłużyć się tą metodą. Jeden, wyznaczam kierunek, mniej więcej wiem, jaki chcę, znaczy nawet dosyć dokładnie, ale wiem, jaki chcę, co chcę osiągnąć, ale nie wiem, nie układam całego planu jak, zastanawiam się, jaki jest mój najbliższy krok. Szczególnie kiedy ten mój cel, to moje marzenie jest takie, wiesz, duże i przytłaczające, jest naprawdę wielkim wyzwaniem. Koncentruję się na najbliższym kroku i naprawdę go robię. A jutro koncentruję się na drugim kroku i naprawdę go robię i wykonuję. I kolejny, i kolejny, i kolejny. I nagle ląduję w takim miejscu, że oglądam się za siebie i mówię, jejku, nie wiem, jak to zrobiłam, ale jest wow. Jestem. Zrobiłam to. Nie wiem jak. Nie pytaj mnie. To były tylko i wyłącznie małe kroki. Trudno mi uwierzyć, że te małe kroki milimetrowe doprowadziły mnie w to miejsce, w którym jestem, ale jednak. I wiesz, mogę Ci powiedzieć, że tysiące ludzi, jeżeli nie, wiesz, setki tysięcy i miliony ludzi na całym świecie tak właśnie działa. Ci, którzy dochodzą do czegoś i osiągają rzeczy, których my im potem zazdrościmy, najczęściej działają w ten sposób, że jak kogoś zapytasz mistrza świata w dowolnej dziedzinie sportu, jak on do tego doszedł, on ci powie. Latami treningów, dzień po dniu, dzień po dniu, godzina po godzinie, kolejne kółko na rowerze, kolejna godzina na basenie, kolejna godzina na korcie tenisowym, kolejny skok ze skoczni narciarskiej, kolejny, kolejny, kolejny. Mały krok.
Mały krok, mały krok. Ja się nie zastanawiam, jak ta jedna godzina na basenie mnie doprowadzi do bycia mistrzem olimpijskim w pływaniu. Ja po prostu robię kolejny trening i kolejny trening i kolejny trening i kolejny trening. I koncentruję się tylko na tym treningu, bo jakbym myślała, jakie tysiące godzin treningu jeszcze mnie czekają, to bym się załamała. Więc nie myśl o tej całej drodze, która jest przed tobą, myśl o celu i koncentruj się na najbliższym kroku. To jest dla mnie metoda małych kroków, która naprawdę cię doprowadzi do realizacji każdego marzenia, każdego celu i do realizacji każdego wyzwania. Tego Ci życzę ogromnie. Jeżeli masz jakieś pytania albo chcesz coś skomentować, to śmiało komentuj, ja zawsze czekam na Wasze komentarze. A oprócz tego zapraszam Cię na kolejny odcinek Małej Firmy Bez Mitów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i życzę Ci realizacji Twoich marzeń. Do zobaczenia.